Witam was bardzo serdecznie z tej strony TheMatcysko, a dzisiaj ze mną jest...
Evamo.
Tak, i robimy sobie y, w tym czwartym odcinku rundkę y, z botami. Będziemy y, my dwaj, my sami dwaj przeciwko y, całej drużynie botów. Ja, jak widzicie, Evamo zobaczy to na filmie, wygrałem taki kamuflaż, nawet fajny na broń, który myślę chyba, że wykupię, żeby go na dłużej zatrzymać, bo mi się podoba. Co Evamo go z...
Próbowaliś, próbowaliśmy też nagrywać na poziomie piekielnym, ale przegrywaliśmy pięć tysięcy punktów do chyba pięciuset.
No, coś takiego było. O, ja już zginąłem na początku. Hm. Super.
Ja też.
Ja, ja aktualnie zbieram na broń, którą ma Evamo, czyli A K sto trzy, bo, bo to A K sto trzy nie dość, że jest silne, to jeszcze szybkie. Moje też nie, nie jest niczego sobie. A ty, Evamo, zobaczysz w ogóle ty, na serio podobający mi się kamuflaż na tej mojej broni. Te, ten, kamusz, ten kamuflaż wygraliśmy.
Z... Mogę zgadnąć, że jest niebieski.
O nie, nie jest. On jest taki wojenny bardziej. My go w, wygrałem też spray, który wam pokażę. To w survival wszystko, co nie? No bo my...
Podczas nieudanych prób nagrywania
Cicho, nie było takich prób. Takie mamy. O, a on ma na ziemi. Jest. Double kill. Bot Daniel. Ała. Może granat ich zabije trochę. Nie, nie zabił nikogo. A ty co mi tu? No i co robisz? No i... Co taki niemądry jesteś? Evamo, co taki niemądry? Te mądry, te boty zauważyłem, że są mądrzejsze, bo mogą granaty rzucać. Double kill.
też coś tak zauważyłem.
Bo nas nie dość, że cisnęły z dobrych broni boty, to jeszcze z granatów. Ja zaraz...
Teraz też, ale czasami rzucają granaty.
No, ja muszę zmienić... No, zmieniłem broń i mnie zabili ze snajperki. Super. No i... Jak niemądry, no. Dobra. Te graffiti takie daję. Yeah. Double kill. Ała, snajperka. Te snajperki to są takie nieznośne. No Jezus, co ty robisz?
U. Zabił mnie, ale ty go zabiłeś. Super. Headshot. Ale padłeś. Ała, granat.
Shotguna.
Z shotguna, ej no. Nie, mnie ze snajpy zabił. I znowu ten, y, ten sam Ignazio. Teraz mojego nie znajdziesz.
Nie tak samo. Nazio.
Multikill. <clears throat> Teraz Evamo ma, jest głośniej, dlatego że Evamo podgłosiłem go na TeamSpeaku, yy, bo na maksa, bo nie, nie wszyscy muszą mieć bardzo dobre mikrofony. A gadamy na TeamSpeaku we dwóch, dlatego że yy, pan Evamo ma takiego Skype'a, że go w połowie rozmowy, w jego połowie zdania go rozłącza. Ha, i widzisz, teraz nie znajdziesz mojego graffiti, tak je ukryłem. I już, no snajper. I kto? Ignazio. Bot Ignazio.
Nazio.
Ignazio, je, ja nie mogę. Jak mogła gra wymyślić taki nick?
Wymyślili ludzie.
Aha. No stoi obok mnie bot i, i nic.
Bo to bot.
No, w sumie. To racja. Boty nie myślą. Tak samo jak teraz. Ignazio, Ignazio? Jest. A, super. To jest Haka, który mogliście zobaczyć na innych filmach. Z, w nas, w, jak zginę, to wam pokażę jeszcze moją broń yy, yy, Q B Z-kę. A.
A może byś powiedział, jaki to tryb, jaka mapa?
No tryb, y, y, tryb to y, normalny Team Deathmatch z botami. Y, <clears throat> mapa Dam, Dam, chyba tak co, to było, co nie?
Dam, no.
No. No i, no i co jeszcze? Boty są głupie.
I chyba tyle. No i na poziomie normalnym.
No, bo niestety na trudniejszych to my padamy na hita. Mamy małe, znaczy on ma większy ode mnie poziom, ale ja mam mały poziom. On ma chyba czwarty. Yy, widzimy się po krótkiej przerwie. Dobrze, wróciłem po tej krótkiej przerwie i mnie zabili.
Odnalazłem twoje graffiti.
Wiem, widziałem.
Tutaj już się dostały te boty, nie zadbałeś o tą grę. Jak mnie nie było. Dla was to była chwila, a dla mnie to było minuta chyba. Oj, chyba przegramy to.
Taka różnica.
Chyba to przegramy.
Popatrz na wynik, zanim coś powiesz.
Aha, dobra. Zobaczymy ile razy. Zginąłem dwadzieścia pięć razy, ty trzydzieści cztery. Super. <clears throat> Świetnie.
Zginąłeś szesnaście, szesnaście razy, a ja czternaście.
Aha, no. Dobra, to źle patrzyłem.
Mały fail.
A, bo ja patrzyłem na killsy. Co się stało? <clears throat> Przepraszam. Przepraszam za szczekanie, ale mój pies y, jest bardzo, bardzo niegrzeczny. A prawdopodobnie go nie słyszeliście, więc będzie dobrze. Znowu schowałem graffiti. Nie, nie zamalowuj tego już graffiti, tylko graj.
O.
Dobra, headshot. I double kill. Ten Oliwier też dosyć bot. Myślałem już, że zamalowałeś.
To jest bot botowy.
Tak, bot botowy. Jak, na jakim... O Jezus, na... O, te boty są na moim poziomie. Bo jak miałem nagrywać i mi chciało y, mój program do nagrywania, no to... Y, to niestety tak się stało niefajnie, że miałem coś, z, coś zainstalowanego i co mi nie pozwalało dłużej nagrywać. Usunąłem to.
Mogę używać kuszy?
No używaj, używaj. Ale nie za często, nie? Bo widzę, że często jej używałeś teraz trochę.
Dopiero dwa razy.
Cicho, ja tam widziałem czternaście. Jak mnie z shotguna wziął? Dopiero co wybiegłem. Co za huncwot. Wiecie by. Ha, nie znalazłeś mojego graffiti. Widzisz? Nie jesteś taki mądry jak... O, jesteś... masz czarnego skina.
Z okularami.
No, a ja jestem biały czy czarny?
Biały.
Widzisz, ja wolę, ja wolę swoją rasę. A, no, jestem biały. Teraz dopiero się skapłem. Ty jesteś czarny. Jesteś, jesteś swag.
Możesz nie używać tych słów na nagraniu?
Dlaczego?
Nie wiem.
Wulgaryzmów nie używam, ale już skróty będę używał.
Kureczka.